Jerzy, po cztery lata przerwy znowu zagrasz w Polsce. Życzymy wspaniałego dopingu od wspaniałych kibiców i oczywiście triumfu w całym turnieju, bo to na pewno jest twój cel. Trzymaj.
Jurek, życzę Ci powodzenia w Szczecinie. Szlifuj tą formę i wracaj jak najszybciej tam, gdzie Twoje miejsce, czyli przynajmniej do top dwadzieścia. Powodzenia!
Już niebawem startujesz w Polsce, w P K O Szczecin Open. Nie jest łatwo grać przed polską publicznością, to jest zawsze spore wyzwanie. Wiemy, że polska publiczność jest bardzo wymagająca, ale, ale stać ci na wiele. Pokazałeś to przecież wygrywając chociażby seta z Djokovicem na U S Open, teraz też dobrze ci idzie w Challengerze we Włoszech. Myślę, że z taką grą możesz wygrać ten Challenger. Oczywiście jak, jak chcesz, to potrafisz. Mam nadzieję, że uda ci się zawojować tą, tą szczecińską publiczność. No szkoda też, że nie zagrasz yy, meczu z Niemcami w Pucharze Davisa, ale miejmy nadzieję, że Hubert i Kamil dobrze cię zastąpią. No wiem, że nie miałeś łatwo w tych ostatnich miesiącach. Było ciężko, te ciągłe kontuzje i, i różnego rodzaju zawirowania no, spowodowały, że jednak musisz nabijać te punkty. My cię doskonale rozumiemy, bo nie jest łatwo później grać w kwalifikacjach do wielkich szlemów, bo to jest jednak zawsze taka loteria jakby. Graj swoje po prostu. Ja wierzę, że wróci ten dobry Jurek z tych dwóch, trzech lat, który wygrywał z najlepszymi i był w czołowej trzydziestce rankingu. Będzie dobrze. Prawdziwi kibice są zawsze z tobą, zawsze cię będą wspierać i po prostu do boju, Jurek. My w ciebie wierzymy.
Jurek i musiał miejsce w ćwierćfinale. Kolejny układający się do drogowym. Kolejny drop shot. Tym razem udany. Bardzo
Powodzenia, Jurek, na Challengerze w Szczecinie. Cały fanklub trzyma kciuki. Trzymaj!
Summer in the Those hazy days I do remember, we were running still, had the whole world at our feet, watching seasons change.
W tym roku turnieju Ukraińcy.
Our roads were lined with adventure, mountains in the way couldn't keep us from the sea. Here we stand, open arms, this is home.
Życzę Ci powodzenia na turnieju w Szczecinie. Mam nadzieję, że zdobędziesz ten tytuł i ten tytuł będzie początkiem Twojej drogi z powrotem na szczyt. Powodzenia!
Jurek, yy, bardzo się cieszę twoimi ostatnimi postępami. Po ciężkiej kontuzji długiej wróciłeś i dajesz radę. Do przodu idziesz cały czas. Dobry Rio. Set in Djokovic w U S Open. Teraz świetny Challenger. Mam nadzieję, że dzisiaj w finale poradzisz sobie z Almagro. Powodzenia w Szczecinie. Cały czas do przodu, niedługo top, set, top, top sto, a potem pierwsza pięćdziesiątka i w końcu wrócisz tam, gdzie byłeś, czyli do pierwszej piętnastki świata. Życzę Ci powodzenia, świetnych asów, returnów i skrótów, chociaż tych, tych ostatnich może nie nadużywaj. Trzymaj się.
Piłka w sam róg i oto mamy, oto mamy ćwierćfinalistę tego turnieju, Jerzy Janowicz, sześć trzy, sześć jeden pokonuje Artema Smirnowa z Ukrainy.
Jerzy Janowicz w ćwierćfinale P K O Szczecin Open. Serdecznie gratuluję.